Mam tutaj japońską CECHA do takiej renowacji, nie? Widać jakie rysy i tak dalej. Szkoda od Turko, pozdrawiam. DJ S2000 nagrywał tutaj u mnie też. W końcu trafiła. O, Gran Turismo. W końcu trafiła tutaj w moje ręce. Kurde, jak z Japonii przychodzi, to zawsze gdzieś to jest poluzowane. Wada, że nie ma nóżki. Te nóżki się nie nadają z innych fatów. Są specyficzne do tych kompatybilnością wsteczną. No i co? No Delete standardowo. Ciekawe, czy to jest Made in Japan. JK CHA00 Made in China. Ja mam też Made in Japan. No jakieś różnice mają. Spod spodu też polerka, mycie będzie i wszystko. Nie, no nie. Znaczy, wyjściowo nie jest najgorsze. To jest baza do odnowienia, nie? Szkoda, że tej nóżki nie ma. Wada, że one miały lasery, znaczy napędy jednolaserowe, awaryjne. Szczególnie na grach z PS2 padały, bo się laser musiał przełączać z niebieskiego światła na czerwony. A tutaj mi ziomeczek wysłał napęd drugi z dwoma laserami. Będzie trzeba go zesłapować. Elektronikę możliwe, że przepisać. No i tak. CECHA zawsze trzeba ratować. Kurde, jaki to jest design ponadczasowy. Co nie?